Jesteśmy na rynku już od ponad trzydziestu lat. Firma rozpoczynała swoją przygodę w sposób krót, w sposób, rosła w sposób organiczny. Podstawą i fundamentem są ludzie, zespół, który ma te same cele. Jeszcze pięć lat temu mieliśmy, mówiliśmy o tym, naszym głównym hasłem było razem na szczyt. Od dwóch lat razem na szczycie. W tej chwili zastanawiamy się nad kolejną, e, kolejnym naszym hasłem, kolejnym naszym mottem opisującym naszą wizję i strategię na kolejne pięć lat. Polski rynek jest bardzo atrakcyjny, dlatego że bardzo dynamicznie się rozwija. W ostatnich pięciu latach rósł szczególnie rynek mieszkaniowy, jak, jak również rynek komercyjny w granicach pięciu do siedmiu procent, więc to jest dosyć dynamiczny wzrost tego rynku. Rośnie również infrastruktura, które, na którą również my możemy dostarczać nasze produkty. Także porównując nasz rynek do rynku Unii Europejskiej, naprawdę rośniemy praktycznie dwa razy szybciej. A to powoduje, że, że daje nam duże możliwości do tego, żeby rozwijać organizację. Ja tylko powiem jeden taki parametr. W ciągu pięciu lat my tak naprawdę podwoiliśmy nasze przychody, podwoiliśmy naszą sprzedaż, podwoiliśmy nasze portfolio serwisowe, które mamy w serwisie. Jesteśmy firmą, która tak naprawdę ma największą sieć własnych serwisantów w całej Polsce. I tutaj mogę powiedzieć z pełną dumą i odpowiedzialnością, że, że mamy największy własny serwis urządzeń transportu bliskiego, z czego jestem bardzo dumny. Polski rynek ma pewną specyfikę, a mianowicie w Polsce znacznie więcej sprzedajemy urządzeń, które mają udźwig ponad tysiąc kilogramów i to jest taki dominujący, dominujący model urządzenia, podczas gdy w Europie Zachodniej bardzo często są to udźwigi sześćset, osiemset kilogramów albo czterysta, tak tylko po to, żeby można było się przetransportować z jednego poziomu na drugi. Druga istotna różnica to są przepisy przeciwpożarowe, w których my bardzo często używamy produktów czy drzwi kabinowych, gdzie to E I jest sto dwadzieścia, czyli ta odporność przeciwdymowa i przeciwpożarowa jest ponad sto dwadzieścia minut. Europa Zachodnia aż tak mocno tego nie stosuje. Jesteśmy tutaj niewątpliwie liderem, nawet w koncernie bardzo często zadają pytania nam, dlaczego my potrzebujemy tych drzwi E I sto dwadzieścia. Ale to jest nasza specyfika, tak są skonstruowane przepisy, więc do nich się dostosowujemy.
Dzisiaj żyjemy w dobie pandemii, więc pandemia bardzo istotnie wpływa na rozwój naszego biznesu. Musieliśmy bardzo szybko się dostosować. Dostosować w kontekście pracy zarówno wewnętrznej, jak i strategii przyszłościowej. To, co dzisiaj robimy, no pracujemy w innym trybie, pracujemy w home office, ponad pięćdziesiąt procent załogi jest na home office. Natomiast jeżeli chodzi o funkcjonalność i produkty, to wprowadzamy nowe produkty. Bardzo szybko wdrożyliśmy produkt U V Pro, czyli dezynfekcję ciągłą poręczy, schodów, chodników ruchomych. Wdrożyliśmy również produkt, który cieszy się całkiem dużym zainteresowaniem, Schindler Nano, czyli pokrywanie powłok kabin, czyli wszystkich ścian, poręczy, przycisków dwutlenkiem, wodorotlenkiem tytanu, co powoduje, że tak naprawdę ta powłoka jest podczas fotoanalizy, zabija wirusy i bakterie. Przez ponad rok ma gwarancję utrzymania dziewięćdziesięciu dziewięciu procent czystości biologicznej. Także to powoduje, że te powierzchnie kabin są czyste. No i klienci bardzo do, z dobrym skutkiem odpowiadają na, nasz, na, te, na, to, na ten produkt, kupując go i, instalu-, i aplikując w swoich obiektach.